Jeśli jesz codziennie śniadanie, musisz tego Czy ty wiesz, że twoje ciało jest zaprojektowane tak, aby rano być na czczo?
Posłuchać. Tak.
Dlaczego? Bo przez całą noc już pościłeś, nie jadłeś. W zależności od tego, jak długo śpisz, od 6 do 9 godzin, twoje ciało jest w stanie postu. Dlatego jest w stanie się reperować, naprawiać, odnawiać. Duchowo, fizycznie i bo zachodzą różne procesy, nie tylko naprawianie starych komórek, ale również przesuwanie limfy po to, by dokarmiać narządy.
Biologicznie.
Podczas snu nie jesz. I to nie jest przypadek. W czasie snu ciało przechodzi w tryb regeneracji. Komórki się naprawiają, hormony się równoważą, a tkanki się odbudowują. Wszystko to działa najlepiej wtedy, gdy organizm nie trawi
Jedzenia.
Gdy organizm nie trawi jedzenia. Trawienie kosztuje energię. Wymaga przepływu krwi, enzymów, insuliny, pracy metabolicznej. Pamiętaj, wtedy kiedy jesz, wtedy kiedy trawisz, organizm blokuje odnowę. On blokuje odnowę, żeby skupić się na trawieniu. Kiedy jesz od razu po przebudzeniu, to co się dzieje? Ciało, które było w trakcie odnowy biologicznej podczas snu, wchodzi od razu w tryb
Trawienia.
Z regeneracji przerzuca się na trawienie. Ale kiedy pozostajesz na czczo, kilka godzin po przebudzeniu, proces regeneracji trwa dalej. On nie wyłamuje się. Organizm nie dostał żadnych środków odżywczych. W związku z tym funkcjonuje na tym paliwie, które miał z poprzedniego dnia. W związku z tym, oprócz odnowy, twój organizm jest w stanie spalać te pokłady tłuszczu, które masz w sobie, by funkcjonować. Jak dodasz do tego jeszcze ruch, o którym nieustannie mówię, 10-15 minut po to, by przyspieszyć krążenie krwi, podnieść lekko ciśnienie naturalnie w organizmie, nie ciężkie narzędzia, nie ciężkie hantle, zwykły ruch ciałem.
to potęgujesz efekt spalania tłuszczu. Odnowa biologiczna jest jeszcze bardziej intensywna. Dlatego post wspiera nie tylko regenerację. Nie dlatego, że jedzenie jest złe, ale dlatego, że czas trawienia ma znaczenie. Dlatego, kiedy nie jesz rano, spróbuj przeciągnąć te okno żywieniowe możliwie jak najdłużej. Bo jedzenie jest niezbędne, wiadomo, ale czas to właśnie niejedzenie. Ale czasem to właśnie niejedzenie jeszcze przez chwilę pozwala ciału się naprawić, kiedy już wstało.
Snu.
Więc kończąc, jedzenie nie jest wrogiem. Zły timing tego jedzenia może nim być. Dlatego to, kiedy jesz, jest tak samo ważne, jak to, co jesz. Jak warto spróbować podejść do tego? Kiedy śpisz i nie jesz w ciągu nocy, spróbuj nie jeść pierwsze 2 godziny po przebudzeniu. Wypij herbatę, wypij wodę z solą morską, wypij nawet kawę i poczekaj 2 godziny. Podczas tych 2 godzin, kiedy się budzisz, zrób lekki ruch, cokolwiek, co rutynowo robisz. Kiedy poczujesz się głodny, po prostu zjedz. Zrób to przez pierwsze 5 dni. Kiedy po 5 dniach zobaczysz, że organizm nie krzyczy, że hormony nie odpalają ci już głodu, wydłuż o kolejną godzinę, tak żebyś po tych kolejnych tygodniach dotrwał do 16-18 godzin. Zrób sobie rytuał, zrób sobie nawyk, który spowoduje, że nie będziesz jadł do tych 16 godzin. A w trakcie tych 16 godzin, uwaga, wykonuj najbardziej potrzebne i produktywne czynności Twojego dnia w pracy i w domu. Bo to jest okno nie tylko żywieniowe, w którym nie jesz, to jest okno największej produktywności na wykonanie wszystkich niezbędnych czynności w domu i w pracy. Dlaczego? Bo jedyne co robisz, to pijesz płyny. Nie jesz, nie zasiadasz, nie gotujesz, nie przygotowujesz, nie siadasz, by jeść, nie jesz i nie odpoczywasz po jedzeniu. Nie tracisz żadnych minut na to, co dzieje się z układem trawiennym. Możesz wykorzystać ten czas produktywnie na różne czynności. Umysł jest jak brzytwa, bo nie musi trawić. Krew nie ucieka z umysłu do brzucha po to, by trawić jedzenie. Ty jesteś w pełni rzeźki, po kawie, herbacie. To jest wystarczające, by pobudzić organizm z rana. A wykorzystując ten czas na pracę i na inne czynności, które są związane z domem, Wiesz, że po pewnej godzinie będziesz miał zakończony pewny etap czynności, które musiałeś zrobić i kiedy zasiądziesz do jedzenia, będziesz traktował to jak rytuał. Będziesz cieszył się, że po tylu godzinach mogłeś pozwolić sobie na zakończenie tego postu, wejść w normalne jedzenie i dokonać rytualnej konsumpcji dobrego dania, które sam przygotowałeś dla siebie. I mając wykonaną część czynności z poprzednich godzin, będziesz tym bardziej zadowolony, bo organizm, wiedząc, że dokonałeś pewnych czynności i je zakończyłeś, wyda ci dużo endorfin i dopaminy, bo dopamina jest hormonem sukcesu, jest hormonem accomplishmentu. Kiedy uda coś się zakończyć w twojej działalności, on się również wydziela w organizmie. I tak będziesz się czuł około godziny południowej, kiedy zaczniesz jeść. To był KodNawyku. Ja zachęcam Was do właśnie tego nawyku, przerywanego postu, wydłużania niejedzenia, możliwie rano.
Rano, rano.